Następny dodatek do The Sims cztery będzie dotyczył koni. To niesamowite, bo nawet pojawiła się data. Ale to nie wszystko. Pamiętacie mój poprzedni film na ten temat? Jeśli nie, to link zostawiam wam w opisie, żebyście znali wszystkie informacje na ten niesamowity temat. Jeśli lubicie te zwierzęta i chcielibyście się nimi opiekować w swojej grze, to zapraszam do obejrzenia tego filmu, w którym wszystko wam wyjaśnię. Hejka, tu SimArtur. Konie po raz pierwszy i jak dotąd jedyny pojawiły się wraz z dodatkiem zwierzaki do The Sims trzy. To bardzo dobry dodatek, bo poza końmi dodawał także psy i koty, ale to konie wyjątkowo urzekły wielu graczy. Dlatego mnóstwo osób oczekiwało, że pojawią się one także w czwartej odsłonie serii. Już dobrych kilka lat temu pojawił się dodatek Psy i koty. W sumie to ciekawe, dlaczego taka nazwa. Może właśnie dlatego, żeby zaznaczyć brak tego trzeciego rodzaju zwierząt? W każdym razie nie wierzyłem, że mogłyby się pojawić. Przecież świat jest zamknięty, to nie dałoby się tego zrobić. Kilka miesięcy temu ktoś zapytał The Sims na TikToku, czy kiedykolwiek pojawią się konie, a oni odpowiedzieli ikonką oczu i konia właśnie. To bardzo dziwne, bo nigdy nie odpowiadali na takie pytania i to w ten sposób. To wzbudziło wiele podejrzeń, czy przypadkiem nie szykuje się coś wielkiego. No i teraz to. Na stronie Instant Gaming pojawił się nowy dodatek do The Sims cztery, Rancho Koni. Okładka od razu widać, że nie jest prawdziwa, bo grafika jest wzięta z okładki z The Sims trzy. Ale pojawiła się także data, dwudziestego lipiec. To całkiem niedługo i wydaje się, że to mogłaby być realna data. Tym bardziej, że jest to czwartek, a przecież dwa ostatnie dodatki, Licealne Lata oraz Razem Raźniej, zostały wydane właśnie tego dnia. A wspomniane Licealne Lata także wyszły pod koniec lipca poprzedniego roku. Tak wiele różnych elementów przez tak długi czas to nie może być przypadek. Zresztą z licealnymi latami było dokładnie tak samo. Najpierw pojawiła się informacja o dodatku na Instant Gaming, a potem oficjalnie potwierdziła się ta zapowiedź. No i co powiecie na to? Tego to się całkowicie nie spodziewałem. Wczoraj odbył się koncert artystki, D J-ki i zawodniczki jeździeckiej. Hmm, partnerem tego koncertu jest The Sims właśnie. No przecież to już samo mówi za siebie. Koncert odbył się w Nashville, a przecież to stolica country. Biorąc to pod uwagę, to mówię wam, to nie są już spekulacje. To realny dodatek, który pojawi się w The Sims cztery i to bardzo niedługo. Cieszycie się z tego, że konie są naprawdę szykowane do naszej czwórki? Teraz już tylko pozostaje pytanie, jak to będzie wyglądało. Mapa, którą dostaniemy, powinna być duża, żebyśmy mieli gdzie pojeździć. Myślę, że to może być możliwe. Tak jak to zrobili w pakiecie Wilkołaki. Mamy tam całkiem duży teren do poruszania się. Ja to już nie mogę się doczekać tych wielkich drzwi do stajni. Bardzo mi się one podobały w The Sims trzy. Ogólnie fajnie by było, gdyby styl tego dodatku był taki bardzo kowbojski. Myślę, że to byłoby bardzo duże urozmaicenie. A wy? Co chcielibyście zobaczyć w nowym dodatku? No poza końmi oczywiście. Napiszcie mi o tym w komentarzu i nie zapomnijcie o subskrypcji. Dzięki za łapkę w górę i do usłyszenia już niedługo w kolejnym filmie, być może już z oficjalnymi końmi. Trzymajcie się i do następnego.